Bomba transferowa Rakowa Częstochowa wyrywają gwiazdę Ekstraklasy. Zapraszam Was do dalszej części materiału. Przy okazji wpadnijcie na nasze Instagramy, link macie w opisie.
Raków Częstochowa szykuje ogromny hit w zimowym okienku transferowym. Dziennikarz Sebastian Staszewski informuje na portalu X, że zespół prowadzony przez Marka Papszuna osiągnął wstępne porozumienie z Radomiakiem Radom w sprawie pozyskania Leonardo Rochy. Za transfer Portugalczyka Radomiak ma dostać rekordowe w swojej historii pieniądze. Leonardo Rocha występuje w Radomiaku od sezonu dwa tysiące dwudziestego dwa przez dwadzieścia trzy, jednak dopiero w tym roku pokazuje pełnię swojego potencjału i jest gwiazdą Ekstraklasy. W siedemnastu meczach Portugalczyk strzelił dla drużyny z Radomia jedenaście goli, co daje mu drugie miejsce w klasyfikacji strzelców ex aequo z Koulourisem z Pogoni Szczecin. Nad nimi znajduje się Benjamin Kalman z Cracovii. Cała trójka ma w swoim dorobku jedenaście bramek, ale Finn dołożył siedem asyst, a Portugalczyk i Grek nie mają na swoim koncie żadnego decydującego podania. Leonardo Rocha jest o krok od Rakowa. Klub z Częstochowy doszedł już do wstępnego porozumienia z Radomiakiem Radom. Napastnika czekają teraz testy medyczne w Warszawie. Jeśli transfer dojdzie do skutku, Radomiak zarobi siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro, co będzie klubowym rekordem, przekazał na portalu X dziennikarz Sebastian Staszewski. Dla Rochy transfer do Rakowa niewątpliwie będzie dużym krokiem do przodu w karierze. Radomiak zajmuje dwunaste miejsce w tabeli po osiemnastu kolejkach z dorobkiem dwudziestu punktów. Z kolei zespół z Częstochowy jest wiceliderem Ekstraklasy, ma trzydzieści sześć punktów i traci dwa oczka do prowadzącego Lecha Poznań.